Nasze erotyczne życie, nasze seksualne życie to jest jedna z funkcji biologicznych. Jest to nam potrzebne. Jest to najwyższa forma intymności i spotkania z drugą osobą.
Seks jest podstawą też naszej podświadomości, która nami kieruje. To ma ogromny wpływ na wszelakie inne aspekty naszego życia i zawodowego, i tego, jak się sami czujemy, wiesz, w swoim ciele. No to są takie banały, ale nie muszę mówić, że laska, która po prostu jest wykochana, wypieszczona, choćby była wcale nie piękna, będzie się czuła piękna i będzie tym pięknem z siebie emanowała. Faceci, którzy mówią, że się teraz czują niepewnie, że się czują jakoś kastrowani przez nas, tą naszą świadomością, nie powinni. Oni powinni się wyluzować i po prostu też czerpać z tego radość, z tej naszej świadomości i z otwarcia.
Ludzie lubią myśleć o seksie w kategoriach bardzo takich zero-jedynkowych. Albo dobry seks i to jest taki, albo zły seks i w ogóle koniec. Tak? A seks to jest życie. Wstajesz, żyjesz, oddychasz, tętni w tobie ta energia, masz z tym kontakt albo nie. I my się cały czas rozwijamy. To nie jest jakaś orka na ugorze, jakaś katorga, tylko to jest taka codzienna przyjemność bycia coraz bardziej żywym, coraz bardziej czującym, coraz bardziej w kontakcie, coraz bardziej świadomym. I seksualność jest po prostu energią, która to napędza.
W relacji sama z sobą pracuję nad tym, żeby rozpoznawać uczucia, jakie są we mnie. Bardzo ciekawy jest dla mnie świat emocji. Czasami nawet bardziej niż myślowy. Zastanawianie się tego, co czuję, jak to wyrażam, jest głównym tematem. I uświadomiłam sobie, że w środku mnie są różne i bardzo miłe uczucia, i bardzo trudne. I w zależności od tych emocji, które są w środku w nas, też jest sposób traktowania siebie.
Z emocjami się nie dyskutuje, to jest jak terrorysta po prostu. Ona jest, ono jest, cokolwiek nie czujemy, po prostu ma prawo to być. Akceptujemy cokolwiek w nas się pojawia, akceptujemy, bo to nie jest emocja lub myśl czymś złym, to jest coś, co później z tym robimy.
Przede wszystkim jesteśmy ciałem, a dopiero potem jesteśmy tymi abstrakcyjnymi pomysłami na rzeczywistość, które nosimy w głowie i które bardzo często utożsamiamy z ja. Fantastyczną rzeczą, która pozwala na co dzień wracać do ciała i do czucia, są zmysły. Zauważenie tego, że jestem tu w jakiejś określonej przestrzeni, że nie tylko widzę, ale też słyszę, że są wokół mnie zapachy, że moja skóra odbiera jakieś wrażenia, że coś się dzieje wewnątrz mojego ciała, że wokół jest jakaś temperatura, ruch powietrza. I to są proste triki, które pozwalają nam zauważyć czucie i jednocześnie zrobić sobie takie chwile spokojnego przeżywania.
W buddyzmie żartobliwie mówi się, że oświecenie można osiągnąć na trzy sposoby. Pierwszy to jest oczywiście i rekomendowana medytacja. To jest długa, żmudna droga, ale najbardziej skuteczna. A drugie to jest kichanie, bo to jest ten moment, kiedy kompletnie nie jesteśmy w stanie niczego kontrolować. A trzecie to jest orgazm. Moment, kiedy w naturalny sposób jesteśmy tu i teraz. Kiedy nie ma przyszłości, nie ma przeszłości, nie ma problemów, nie ma nic. Jesteśmy oddani drugiej osobie, jesteśmy skoncentrowani tylko na tym, co jest między nami. I nagle jest taka, tworzy się jedna aura wokół twojego i jego serca. I dlatego to jest takie ważne.
Dla mnie seks to jest rozmowa po prostu, tylko niewerbalna. Więc my musimy się dogadać też werbalnie, żeby doszło do tej <laughs> niewerbalnej rozmowy i żeby ona była po prostu satysfakcjonująca dla obu stron.
Jeżeli chcesz czuć, że jesteście nadal jedną energią, że to jest 1 plus 1 równa się 11, to to wymaga troski. Nic się nie bierze z niczego. Wszystko, co w życiu jest ważne, wymaga troski i wymaga decyzji i wymaga tego, żeby znaleźć na to przestrzeń. Dlatego ja wierzę w to i wiem, nie tylko wierzę, ale wiem, że są związki, które są wiele, wiele, wiele lat razem i mają tą intymność, mają erotykę między sobą, mają nadal takie napięcie, że patrzą na siebie i czują, że mrówki im przychodzą po ciele. I to jest możliwe. To jest decyzja i priorytety i znalezienie czasu.
Jak ludzie złapią kontakt ze swoją energią seksualną, to ich życie się tak totalnie zmienia i tak się zupełnie przenoszą w inne miejsca. Zawodowo, związkowo, międzyludzko. I że to jest taki lewar na życie fantastyczny, że wystarczy przyłożyć troszeczkę siły, a potrafi ci się odmienić cała rzeczywistość. I to mnie urzeka w tej pracy i w ogóle w tym temacie, że on jest taki potężny i wszystkich dotyczy.
Przytulać się nie umiem. Umiem bić.
No widzisz, ja cię przytulę.